Dzień dobry. I to by było tyle ze słonecznej pogody. Ten szum to deszcz. Niestety. Przestawimy wiaderko, żeby z dziury padało. No nic. Idziemy <clears throat> króliki poogarniać. Zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego u tych uszastych. Cześć, uszaste. Cześć. Cześć, malutka. No cześć, moja maleńka śliczna. Cześć. Cześć, kochanie. No cześć. No moja trusia malusia, tak. Jejku, jaka ty jesteś głaskata. Jaka ty jesteś głaskusia. Świerkotka. A ty są maluchy. No tak, już cię głaskam, tak. A ty są maluchy z wąskami. Bo proszę zobaczyć, no. No, taka samiczka kochana. No proszę bardzo, ona od początku taka słodziutka była, taka. Taka słodziutka, słodziutka, tak, tylko mnie głaskaj. <laughs> Jakie wąsaczki śliczne. Moja, moja trusieńka, tak. Normalnie jak tatuś. Jak tatuś do głaskania przychodzi. No, moje słodkości. Takie kochane, tak. No, śliczna trusia. No, koniec głaskania. <clears throat> Zimno, ciemno, parszywie i w ogóle. A tu burę. Burę maluchy. Cześć, burę. A co tam słychać u ślicznej? Cześć, moje śliczności. Cześć, moja śliczna. Cio. Moje śliczności. Moja, moja malutka. Zjadłam sobie. O, nawet nawywalałam z miski. No, w poszukiwaniu jedzonka, tak? Dobrego. Dobrze, grzeczna trusia. No, tak, oby tak dalej. No, żebyś ty jadła ładnie. No. Taka moja, moja. Jejku, jaka ty jesteś śliczna. Taka śliczna. No, taka śliczna królica. A tam maluchy, widać dupkę jedną. Pochowały się, bo zimno. No, śliczna trusia.
Także Trusieńka coś próbuje zjeść. Hej. Cześć, świruska. Cześć, świrusa. Cześć, świrucha. No cześć. Cześć, długoucha świrucha. Długoucha świrucha. No. No i oczywiście najważniejszy punkt programu, czyli śnieżkowe. I Twin Peaksy. Słyszycie, jak pada, nie? Tak, kochanie, zaraz ci dam jedzonko. Tak, oczywiście. Zaświecimy światło, żeby były trochę jaśniej. O, jesteśmy. Myszy się nie połapały. O, tak. I jest od razu lepiej. Co prawda wcale nie jest cieplej od tego, no ale... No. Także wszystko jest ok. Kurliczki się do temperatury dostosowują. A ja zabieram się za karmienie tego uszatego towarzystwa. Bo głodne są. Głodne, głodne. Maleństwa już ogarnięte. No, maleństwa. Tak. Już tylko chrupią, tak. Śnieżkowe maluchy też. Zadowolone. Twin Peaksy tak samo. O, proszę zobaczyć, jakie piękne. Jakie piękne bździągwy. O, jeszcze truszczane. Tak. Śliczna sobie zjadła. Dałam jej siemienia lnianego, żeby jeszcze jej troszeczkę wzmocnić układ pokarmowy. Znaczy wzmocnić, żeby jej łatwiej było trawić. Proszę zobaczyć, o jaki znudzony truszcz. O matko. Śpię. Akurat jest szynszylek. Tu. Szynszylek. Taki bury szynszylek. Fajną ma sierściuszkę, nie? Taką zupełnie, zupełnie inkszą. A tu bura. Bureńka maleńka. Chodź jeść, chodź.
Panda się czyści. Świergotka wsuwa, a świergotkowe maluchy śpią. Jeszcze Wam pokażę coś. Proszę wybaczyć bałagan. O, nowa klatka. Nowa klatka dla nowych królicząt. Taka duża. Już Wam próbuję pokazać całościowo. Na górze to drzwiczki są, bo jeszcze nie są na zawiasach. <clears throat> Także jest duża klatka, będzie na dwa króliki. Jeżeli komuś się wydaje, że jest za duża, to jest w błędzie, bo moim zdaniem nawet jest za mała. No ale <clears throat> bo jeżeli ktoś preferuje takie klatki jak to dla pełnowymiarowych królików, no to ja dziękuję serdecznie, ale one się tutaj nie mieszczą. Nawet mi dla miniaturki to za mało. Chwila przerwy w deszczu. <coughs> Oczywiście tutaj wszystko pod garecznikiem zarosło. I oczywiście czym pokrzywą. Jest bzie. Nie wiem, kto się może cieszyć. Chyba ślimaki się cieszą z takiego deszczu. Czereśnia. Cała w kwiatach. Tak, i niech się święci 1 maj. Robimy gryla.
To nic, to ja się z wami żegnam. Tymczasem borem lasem. Do zobaczenia później. Jeszcze wam pokażę, że tutaj, tu, o, wyłazi już marchewka. Zaczyna już wychodzić sobie. <clears throat> I szpinaczek też. O, proszę bardzo, już jest szpinaczek. Patrzę się, czy bób wyrasta, ale na razie chyba mu się nie chce. Raczej mu się nie chce, pusto jest. No trudno. <clears throat> Rzodkiewki też jeszcze nie widzę. Jakoś też ma dosyć czasu. Albo po prostu jeszcze jest jej za zimno. No i kolejne podejście do skorzonery. Zobaczymy. Może teraz wyrośnie. Choroba ją wie. <clears throat> Chwilę przestało padać, więc mogę zobaczyć, co się dzieje na grządkach. Tutaj wczoraj posiałam rzepę. Udało mi się jeden rządek czosnku ogarnąć. Niestety tylko jeden, ze względu na to, że po prostu czosnek po prostu zgnił. No i jeszcze grządka selera. I na razie, no cóż, jakby to powiedzieć, <clears throat> trzeba zastopować zabawę w ogrodnika. Ek, tak. Bażancik wioskowy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
<clears throat> Mirabelka obecnie. Co prawda, o, i tam cały szpaler następny. Oczywiście ci ptaszki ci ptaszkują, bo im taka aura w ogóle nie przeszkadza w ciptaszkowaniu. A ja dzisiaj niestety domowe roboty, albo stety, bo w ogrodzie no nic się już nie da zrobić. Nie dzisiaj. Jest mokro, zimno i chyba co chwilę będzie padać. No i niech nam się święci 1 maj. <clears throat> A tutaj bez zmian. Cebulka rośnie bardzo dobrze. Kalafiorek też. Taki malutki jest jeszcze. Taki mniumnieńki kalafiorek, ale jest. <clears throat> Z pietruszką ciężko wyczuć, bo tutaj jest mnóstwo innych jakichś siewek. Się coś pozasiewało i wolę tego na razie nie ruszać, bo mogę wyrwać nie to, co trzeba. No i proszę bardzo, jaki zielony groszek. Proszę, proszę. Proszę, proszę, jaki groszek. <clears throat> I inspekty. Puste jak na razie, ale będą zagospodarowane. Zobaczymy, jak to będzie. No mówię, na razie jest byle jak. No, wczoraj tutaj było żółto, nie? A teraz wszystkie mniszki się pozwijały. Nie ma słoneczka, koniec. <clears throat> No i oczywiście pszczoły też nie latają. No bo jak żeby tak. Tak. To kury sąsiada. One zawsze są głośne. Zawsze muszą coś powiedzieć od siebie. Dobra, ja uciekam do domu, bo trochę zmarzłam. Pogoda naprawdę nie sprzyja. Nie sprzyja łażeniu i byciu na zewnątrz i robieniu czegokolwiek na zewnątrz. To ja się z wami żegnam. Do zobaczenia potem.
Dobry wieczór. Dzisiaj niestety uszate nie dostaną zielonego, bo wszystko mokre. Przed chwileczką znowu padało. To znaczy padało. No to była taka mrzawka, ale no, siłą rzeczy po prostu, kurczę, no, zielonki mokrej nie wolno podawać, bo będą wzdęcia, a później mogą króliczki umierać. Także jakby ktoś się pytał, to właśnie w ten sposób to się dzieje. Tak, wszystkie już są strasznie głodne i maluchy biegają, proszę bardzo. Zobaczcie, jaki piękny, zobaczcie, jaki piękny, piękny. Też taki niestandardowy. U świruski kochanej. Też takie niestandardowe. Takie niestandardowe kurliczki. Proszę, zobaczcie. Drugi jest też. Drugi też taki. A tu jest czarniutki. Czarny jak piekło. Jak to się mówi? Jak to mówił pewien kaznodzieja. Tak, fiołek. A co słychać u kochanej? Hmm? Śliczna. Jadłaś coś? Przyznaj się. Przyznaj się, że jadłaś. Trusia, trusia. Om. Jadłam. Tak? Jadłam. Iść ty moja truśko kochana. Bardzo dobrze, że jadłaś. I proszę bardzo, śnieżkowe maluchy już wiedzą, gdzie mogą się napić. Proszę, jakie zdolne. Jakie zdolne. O tak. Aha. Mamę, ale ty wiesz, że się położyłaś pod kranem? <laughs> I piciągwy. Wiecie, że dzisiaj nie dostaniecie zielonego, moje maleństwa, tylko sianko. Was bardzo przepraszam, ale to przez ten deszcz. A niestety nie mam gdzie tak naprawdę wysuszyć tej zielonki, bo no niestety no, jest troszeczkę za mało miejsca. O, proszę zobaczcie. Jeden jest srebrny, jeden taki szynszylowy. No piękne truśki. No piękne truśki u burej. Cudne, prawda? I takie w kropki. I takie nakrapiane piękne. No, będę musiała podścielić znowu. Tutaj częściej.
Bo ich jest dużo i będzie dużo Nesquików. Piękności moje. Śliczności takie. Dobrze. Już ich nie straszymy. Lecę nazdać im sianka. Tak. Co tutaj nie robię, tak? Wlazłem do paśnika, jestem zadowolony. Jestem zadowolonym małym króliczkiem. O, Śnieżko, Śnieżko. Tak, teraz już jest lepiej, nie? Młode w większości już sobie same radzą, tak? Dobrze. Też będziemy za niedługo oddzielać ją, to znaczy je od mamy, bo jak już się tak usamodzielnią. <laughs> Tak. No chciałem się napić, matka się położyła, no to żem wlazł na matkę. Tak, to są kochane króliczki, tak. Mają po prostu dużo pomysłów, tak. O, tak. Takie truśki, o tak, tak. Dobra. Biorę się za karmienie, bo jak widać są głodne. <clears throat> Także siana jest dużo, można dawać. Siano jest z własnej, można powiedzieć, uprawy. Bardzo im smakuje, oprócz takiej jednej trawy, która jest cieniusieńka i ona nie podchodzi raczej. Po prostu. Dobra. Burym akcentem się żegnam. Wszystkie zadowolone. Sianeczko do chrupania. Nawet, proszę bardzo, śliczna też. Wpiernicza. Zajada się siankiem. Tak, już uciekam, już ci nie przeszkadzam, dobrze. Fiołek oczywiście musiał sobie tak troszeczkę nakopać, no bo tak ciężko zjeść z paśnika. Burę maluszki sobie też jedzą.
Też sobie ogarniają sianko, tak. Truś, truś, truś. Truś, truś. Mama też przyszła sobie zjeść. O. I sobie zajadamy. Zajadamy sobie sianeczko z ziołami. Postaram się, żeby na łące były też zioła różnego typu, żeby to nie była tylko i wyłącznie trawa i na przykład koniczyna, tylko żeby jednak zachować na przykład mniszki lekarskie, podgorycznik, który też lubią, żeby było dziwne, bo wszędzie jest napisane, że podgorycznik, jak sama nazwa wskazuje, jest taki goryczkowy i jego zwierzęta nie lubią, a jednak króliki w nim gustują. Bylica również jest chętnie zjadana, pokrzywa, suszona, bo świeża nie, ale suszona jak najbardziej, więc staram się, żeby takie zioła do tego wchodziły w skład siana. I po prostu, żeby były też na łące. Więc przy zbieraniu zielonego również tego typu świeże zioła dostają. To nic. Ja sobie przypomniałam, że chyba jak zwykle zapomniałam o biesach. Znaczy o boboku i biesie. I nie dałam im siana, bo się patrzą na mnie z wyrzutem. O, proszę. Patrzy się z wyrzutem. Jak mogłeś o mnie zapomnieć, ty? Dobra, to w takim razie ja się z wami żegnam. Dorzucę im jeszcze siana, żeby nie były poszkodowane. Więc na zrazie. W takim razie na zrazie i w kotlecie. No i do zobaczenia jutro.